Myślę, że przede wszystkim trzeba to, co jest największym wyzwaniem i co uważam z mojego punktu widzenia też po tych swoich doświadczeniach 5 lat pracy tu i wcześniejszych, że no, trzeba zreformować Unię Europejską. To jest niewątpliwie, bo te reformy są potrzebne, dlatego że już widać, że jest wiele nowych wyzwań, pojawiają się nowe problemy i trzeba im stawiać czoła. No ale to trzeba zrobić w konsensusie i zgodnie z traktatami. Albo się decydujemy, zmieniamy traktaty, albo ich nie zmieniamy, dogadujemy się co do pewnych zmian, a nie robimy tak jak w tej chwili, że pomijane są traktaty, które z punktu widzenia pewnie zwykłego obywatela może no, ktoś powiedzieć, no, czy to ma dla mnie znaczenie traktat. Ale to jest ta umowa, na którą myśmy się umówili, również Polska, wchodząc do Unii Europejskiej na konkretne rzeczy. Więc jeżeli chcemy szanować siebie, no to musimy przede wszystkim szanować prawa, które zostały tutaj w Unii Europejskiej przez samą Unię ustanowione. Więc dużo wyzwań na pewno i oby się nam Unia rozwijała i była coraz silniejsza, żeby gospodarka unijna się wzmacniała, bo teraz niestety zaczynamy być no, coraz mniej konkurencyjny, co oczywiście nie stwarza też i bezpieczeństwa dla Europejczyków. Ogromnym wyzwaniem dla Unii Europejskiej na pewno są też kwestie demograficzne. No, Europa się w dramatycznym stopniu starzeje i nie ma co ukrywać, że to są zmiany, które będzie łatwo rozwiązać. No ale dużo pracy na pewno będzie.
Czy Zielony Ład jest całkowicie do kosza?
Już kończymy.
Czy Zielony Ład jest całkowicie do kosza, czy też jest szansa, żeby wydobyć z niego jakieś pozytywne rzeczy?
Ja jestem zawsze zwolennikiem tego, że złe rzeczy można poprawić, naprawić. Natomiast oczywiście są takie rozwiązania, które są absolutnie nie do przyjęcia, ale nad pewnymi rzeczami, nad pewnymi propozycjami trzeba się zastanowić i jeżeli jest to możliwe, to trzeba je poprawić. Natomiast generalnie rzecz biorąc, ten kierunek myślenia, który został nazwany Zielonym Ładem, no on okazał się fiaskiem.
Jeszcze pani premier, tylko że dosłownie na pół minuty, minutę. Podsumowanie 20 lat w Unii Europejskiej. Plus, minus.
Same plusy.
Żadnych minusów.
Polska weszła do Unii Europejskiej i to było poparcie dla tej decyzji przez Polaków było ogromne i myślę, że to była nasza kwestia być albo nie być, co tu dużo mówić. No, moje pokolenie to marzyło o tym przecież i mogę powiedzieć tak, że oczywiście to, że jesteśmy w Unii Europejskiej, jest wielkim osiągnięciem. Natomiast oczywiście, że są też rzeczy, które trzeba poprawić. I my dzisiaj już z naszej perspektywy tego po czasu dłuższego, kiedy jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, ale też i ludzie funkcjonując w tej strukturze, dostrzegamy, że nie wszystko działa tak jak trzeba. No to jeżeli tak jest, to właśnie tak jak mówiłam, trzeba poprawić to, co nie działa.